Dzień dobry, ja jestem Nervarien, a przed wami opis zmian w patchu 6.18. Patch wchodzi niestandardowo z środy na czwartek. Tak jest, zazwyczaj są z wtorku na środę, tym razem troszkę się spóźnili, ale cóż, wjeżdża. 6.18, przypominam, że jest to patch, na który będą grali Worldsy, czyli Mistrzostwa Świata w League of Legends, gdzie jest do zgarnięcia $1 milion, tak jest. Jak coś, Worldsy zaczynają się 29 września i będą trwały przez miesiąc. Jeszcze na pewno 10 będzie losowanie grup, więc wtedy nagram jakiś osobny materiał na temat Worldsów, bo też dużo ludzi mnie pyta właśnie, <clears throat> czy coś z tego będzie. Będzie, także uspokajam. Przypominam oczywiście o kciuku, o subie i życzę miłego oglądania. Patch, tak jak powiedziałem, Worldsowy, także trochę jest zmian. Myślałem, że będzie trochę więcej, szczerze wam powiem, ale nie jest źle. Jak gdyby chyba za dobre postacie, tak myślę, że się zajęli. Brakuje mi Eliski, mi trochę brakuje i ewentualnie może Poppy na topie. Coś w tym stylu. Ale okej, dobra, nie przedłużajmy i może jeszcze Karmy. Karmę lubię grać, ale no jest za silna. Lećmy. Yorick. Jeśli nie wiedzieliście o mnie na kanale, nowy Yorick będzie zreworkowany. Zapraszam jak coś do sprawdzenia. Od razu jak wejdzie ten patch, od razu będzie Yorick. Zamierzam jeszcze za chwilę, od razu po tym jak nagram to, nagrać materiał z tego starego Yoricka, taki upamiętniający po prostu, żeby pamiętać, jak Yorick działał przez ostatnie ile, 4 lata? 5? Nie wiem, ile ta postać ma lat. Za cholerę. Także nagramy. Bo też dużo ludzi tam narzekało, że jak nagrałem tego Yoricka w Z2A, to był taki, był na tym trybie Nexus Siege'u, także takie wynagrodzenie będzie, ok? Także jutro pewnie go wrzucę. Ashe. Tak jak mówiłem w ostatnim patchu, Ashe cały czas jedna z najsilniejszych. Lekko była wcześniej znerfiona, ale nadal cały czas silna, także znerfili w końcu coś, co moim zdaniem dobrze zrobili. No i W, czyli tą salwę strzału, co jest właśnie chyba najsilniejszą u niej sprawą. Właśnie dzięki temu early game na nią nie jest taki zbytnio przyjemny, po prostu, że tak powiem. Także cooldown 3 sekundy na pierwszym levelu, na samym końcu zwiększony tylko niby o sekundę, ale wiadomo, to są nerfy wycelowane do tam siódmego levelu, prawda? Czyli po prostu early game aż osłabiony. Dalej, Aurelion Sol, tylko naprawienie błędu. To był ten błąd, który wystąpił w meczu, to było CLG na TSM i później w playoffach był wyłączony Aurelion Sol i w Gauntlecie chyba też był wyłączony. Błąd polegał na tym, że po prostu było widać jego te gwiazdy, które, bo je widać, prawda, jak w krzaku jest. I jeśli gdzieś się pojawił przez jakiś czas temu, to ktoś przez przypadek, znaczy, no, bo był błąd, to widział właśnie te ogniki, mimo że nie było tam Aureliona, także taki był błąd i go naprawili. Szczerze jeszcze nigdy tego nie spotkałem się z tym błędem, ale no. Ale był na meczu ważnym i wycofali wtedy grę. Zremakeowali ją i później Aurelion Sol był zbanowany przez następny tydzień na turniejach. Dalej.
Ekko. Ostatnio Ekko popularny na topie, jeśli chodzi o tanka. Cały czas silny ten pod Fervora. I na midzie aktualnie też Ekko się robi trochę popularny spod Protobelta i Lichbane'a drugiego. Ostatnio to grałem nawet na rankedzie, wygrałem grę, tak jest. Także Ekko troszkę tam wraca do gry, myślę, że na Worldsach będzie grywany. No ale nerfy minus 4 AD. Także coś niby uderzyli, ale nie jest to takie ogromne, także wydaje mi się, że nadal będziemy go widzieć. I pewnie na Worldsach go zobaczymy w mecie, tak myślę. Dalej Gnar, też jedna z najsilniejszych postaci aktualnie, jeśli chodzi o competitive. No i troszkę musieli go stonować, także na W, a zmniejszenie obrażeń o 5 HP, to są oczywiście te, to jest ta umiejętność w tej formie malutkiej, nie? Czyli to co trzeci autoatak daje wam dodatkowy damage, prawda? Także zmniejszyli damage o 5 po prostu. I E, czyli skok zmniejszony, zwiększony, przepraszam, cooldown o 4 sekundy na pierwszym levelu. Później oczywiście tam na ostatnim levelu jest tak samo. Także Gnar, troszkę go tam ponerfili. Ja mówię, Gnar jest teraz bardzo bezpiecznym pickiem i silnym, także no, musieli go troszkę stonować, ale myślę, że cały czas będzie jak najbardziej grywany. Dalej Lissandra, też pick troszkę spotykany na turniejach. Trochę mnie dziwi, bo nie jest aż tak bardzo często spotykana. Coś tam była grywana. Ech, te psy. Coś tam było grywane, ale nie aż tak bardzo. I ściągają jej zdrowie. Miał być tam jeszcze nerf na Q, z tego co pamiętam, na PBE, że miało więcej many kosztować, ale koniec końców przeszło tylko to, że przyrost zdrowia co level jest zmniejszony. Także tam koniec końców chyba 160 HP około traci na 18 levelu, więc trochę boli, prawda? Ale no nie wiem, ja osobiście mnie to dziwi, że taki nerf przeszedł. No ale no cóż, Riot Games. Dalej Lulu, a w 4 patche temu, tak? Czy 5? Czyli to jest 18? No to 5 patchy temu zrobili taki buff dla Lulu, że jej Q miało 2 sekundy slowa od razu na pierwszym levelu. Koniec końców okazało się, że nie wprowadzili tego. Jakiś błąd nastąpił. A także od tego patcha już to powinno być. Już któryś raz coś takiego się dzieje, że w patch notach dają znać, że coś... O, przepraszam. Że coś zostaje zbuffowane, a koniec końców nie wprowadzają tego. Masakra, nie? Zdarza się, że ktoś tam gdzieś nie wklepie jakiegoś kodu i nie przechodzi. Niekiedy coś takiego bywa. Dalej, Lux dostaje buffa. To ciekawe, bo postać nie jest za bardzo widywana na turniejach, także czy to ją przywróci, że tak powiem? Nie wydaje mi się, ale przyjemny buff na pewno dla osób, które pogrywają Lux, a wiem, że są sympatycy tej postaci, także spowolnienie na jej E dostaje buffa o 5% na pierwszym i o 9% na ostatnim, także Zawsze fajna opcja, prawda? To ogólnie ta umiejętność Lux jest strasznie irytująca, bo to ma tak ogromny, ogromny zasięg i ciężko jest z tym nie trafić, a tutaj jeszcze zwiększają spowolnienie, także Lux będzie jeszcze bardziej irytująca po prostu. Dalej MFK dostaje takiego buffa, że po prostu na wieżach zadaje 100% obrażeń ze swojej pasywki. Wcześniej było to stunowane do 50, teraz już nie. Także taki mały buff, ale nie wydaje mi się, żeby była grana na Mistrzostwach Świata. Wątpię, żeby ktokolwiek to wyciągnął. Powątpiewam. Dalej Nocturne też buff o ćwierć sekundy na jego E, czyli na Fearze, prawda? Czyli na wystraszeniu gościa. Też taki fajny, przyjemny buff dla ludzi, którzy grają Nocturna. Nie ma ich zbyt wielu, tak mi się wydaje. Na Worldsach też wątpię, żeby Nocturne był grany. Dalej Rek'Sai, jeden z silniejszych dżunglerów aktualnie, no i nerfy. Nerfy to solidne, kurczę. W ostatnim patchu myślałem, że już tak solidniej przesadzili, a tu jeszcze proszę polecieli po niej. 4 pancerze je ściągają i przyrost pancerza zmniejszają o 0,35 co level. Więc też koniec końców trochę się tego traci. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy nadal ludzie tak bardzo chętnie będą grać tą Rek'Sai? I wydaje mi się, że tak, że jakoś tam znajdą to rozwiązanie, no bo Rek'Sai jest bardzo dobrą postacią, prawda? Dobre ganki, dobry clear itp. Itd., także pewnie będzie grywana, no ale zobaczymy, może gdzieś tam na Quintach jakąś runę do armoru to dadzą czy coś takiego, gdzieś tam albo w masterkach, albo w runach coś trzeba będzie zmienić, żeby było trochę więcej przeżywalności. Nie jestem pewny, zobaczymy. Dalej, do Ryze'a naprawili tylko opis co do Erki, także tutaj żadnych zmian, żadnych nerfów, żadnych buffów, nic, nic nie zmienione. Dalej, Shen, też postać, tak jak mówiłem, tak jak Gnar, znaczy się, też widywany na competitive bardzo często. Na solo queue nie jest aż tak silną postacią, ale jednak na turniejach bardzo często widywany, no bo jego ulti jest strasznie silne. No wiecie, zawsze macie tą presję, że może być za chwilę tarcza plus Shen się może pojawić obok, więc bardzo dobry do inicjacji, czy też ewentualnie do bronienia. I dobry split pusher, prawda? Także silna postać po prostu na 5 na 5, na solo queue niekoniecznie, ale też jest ok, prawda? Także pasywka, czyli tarcza, którą tam co ileś sekund, bodajże co 8 sekund ma, dostaje tarczę po użyciu umiejętności, zmniejszona na poziomach od 1 do 18 oczywiście, także 2 na pierwszym levelu i później z levelami też jest to troszkę zmniejszone. Nie jest taki duży nerf, <clears throat> no ale jest. Q, czyli to zwiększenie 3 autoataków następnych, tam jest procentówka, prawda? Także zmniejszone o 1% na każdym levelu i obrażenia PPP też o 1%, także i to, i to. Także maksymalne, ok. Czy to są takie duże zmiany? Nie wydaje mi się. Myślę, że cały czas będzie grany na Worldsach, cały czas. Nie wydaje mi się, żeby coś się zmieniło. Bo Shen, Gnar, Ekko, Gangplank.
I nie wiem, coś jeszcze jest. To są takie cztery postacie, które na pewno będziemy widzieć na Worldsach, na topie. Pewnie coś jeszcze mi wyleciało z głowy, ale nie pamiętam teraz. Ale myślę, że to będzie czwórka, która będzie cały czas grana na topie. Ale no, jak mówię, jeszcze zrobię materiał na temat Worldsów, więc tam pewnie pogadam sobie też o mecie, co myślę, że będzie grane. No bo to jeszcze 3 tygodnie, także tam drużyny będą rozkminiać, prawda? Co będzie grywalne. Taliyah, postać, która zaczęła bardzo szybko być grana po tym, jak została stworzona, prawda? Rzadko kiedy tak się dzieje, żeby postać, która dopiero co powstała, była grana na turniejach, no ale ostatnio właśnie zbuffowali jej to Q na tej zasadzie, że zwiększyli jej obrażenia o 50% na minionkach. I właśnie teraz to usunęli. Riot Games. Riot Games daje, Riot Games odbiera. Dziwna zmiana, no ale najwyraźniej przesadzili. No, trochę dziwne, ale Riot lubi takie coś zrobić, że coś daje bohaterowi, po czym mu to odbiera. Riot Games, nie? Najwyraźniej przesadzili po prostu. No i E obrażenia o 10 na pierwszym levelu i o 30 na ostatnim, więc to też jest całkiem sporo. I zobaczymy, bo Taliyah to jest postać, którą bardzo często widzimy na turniejach. I nie wiem, czy to nie wystarczy, żeby nie była aż tak bardzo chcieli nią grać. Także no zobaczymy. Zobaczymy. No solo queue, jak widzę Talię, no silna postać, silna, no, bo może na combo kogoś wysadzić. Plus kontrolne to ulti jest bardzo przyjemne. Znaczy jak gdyby ja na początku mówiłem, że ta postać nie bardzo, ale jak się ludzie nauczyli nią grać, to jest naprawdę spoko. Jak ludzie się nauczyli używać tego W po prostu. Bo wcześniej ludzie tego nie trafiali, dlatego było, no ta Taliyah nie działała, ale jak się ludzie już nauczyli grać, to jest jak najbardziej w porządku. Także no zobaczymy. Zastanawiam się, jak po tych zmianach będzie. Jak mówię, zobaczymy po prostu, czy na Worldsach jak ktoś tam ją będzie tykał. A trochę pików jest aktualnie w mecie na midzie, także kto wie, jakieś tam Talie, Cassiopeie, jakieś Syndry, jakieś Zedy? Nie, Zedy nie. Nie wiem, coś tam jeszcze jest. Ja spokojnie przygotuję. Może zrobię po prostu najsilniejsze postacie na zasadzie Worldsów. Zobaczymy. Dalej, Vladimir w końcu jakieś tam zmiany i podstawowe zdrowie zmniejszono o 25. Spoko, jak najbardziej, bo to też od razu uderza oczywiście w jego AP. Przypominam, że jego pasywka działa na tej zasadzie. Q, zmniejszone leczenie o 10 na pierwszych levelach i później o 40 na ostatnich, więc spoko, prawda? Co do E, tutaj jest buff, jeśli chodzi o koszt, czyli mniej tracicie HP podczas używania E, bo tutaj trochę, to było strasznie dużo, 10% swojego HP używacie, żeby zadać obrażenia. No sporo obrażeń, ale no bolało to jednak. No ale CDR-y zwiększono 4 na pierwszym levelu, no i później na piątym jest to samo, ale myślę, że fajna, dobra zmiana, jak najbardziej w porządku. Stonowali zdrowie, stonowali leczenie, No i spoko. Myślę, że w porządku, ale i tak myślę, a to co do mida jeszcze Vladimir oczywiście jest grany na tym turnieju. Także myślę, że na Worldsach też cały czas będzie ten Vladimir grany, bo wiadomo, że ten Vladimir w early game nie jest za dobry, nie jest taki świetny, ale później, gdzieś tak 25-30 minuta, ta postać jest totalnie przesadzona i jak gdyby nie znerfili tego, znaczy no znerfili tutaj trochę leczenie, ale to nie jest problem taki duży, więc myślę, że i tak będzie grane. Ej, dalej, Yasuo, postać, która też coś tam. Jezu, ileż można. Ten pies. Mam nadzieję, że nie przeszkadza za bardzo na mikrofonie. Ach. Przepraszam oczywiście za psa, no ale co zrobisz? Yasuo, postać, która ostatnio z tym buildem pod Maleta i Trinity Force'a bodajże, czy coś w tym stylu, tego grają i dzięki temu ma chyba jedno z największych win ratio na topie. Bardzo irytujący i nawet ostatnio gdzieś tam na turniejach trochę grałem tego Yasuo, także Huni grał no, w tym meczu na C9 ostatnio i tak samo Kikis grał tym Yasuo, także ogólnie ten Yasuo trochę tam go widać, nie tak jakoś bardzo na turniejach, ale no musieli coś tam zrobić, bo na solo queue mnie ta postać tak irytuje, że masakra, bo jest tankowaty przez tego Maleta, a i tam jeszcze Phantom Dancera się robi. No, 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 Phantom Dancer Mallet. I przez te dwa przedmioty masz sporo HP, cały czas spowalniasz, jesteś zajebiście szybki. A, irytująca postać jak cholera, także cieszę się, że to nerfią. I to jest właśnie wycelowane w tego Yasuo. Także to jest w tego tankowatego Yasuo. Jeśli chodzi o tego Yasuo pod Phantom Dancera i później Infinity Edge'a, to jest bez zmian. Także, znaczy troszkę się zmienia, bo prędkość ataku jest zmieniona. Także na start macie większą prędkość ataku, także to jest buff na pierwszym levelu, że tak powiem. Ale przyrost prędkości ataku co level jest zmniejszony, także to trochę tam boli. No i nerf jest taki, że RK, jeśli nie wejdzie, to po RC Yasuo jak użyje swojej R, to chyba przez około 8 sekund, coś takiego, nie pamiętam dokładnej liczby, ma zwiększone przebicie pancerza i tak to sporo, sporo. A i teraz będzie tak, że trzeba będzie mieć trafienia krytyczne, czyli znaczy tylko jego crity będą miały ten armor pen. Bo tak to na tamtym Yasuo to niekiedy się w ogóle nawet nie robiło tych critów. Niektórzy na przykład tego Phantom Dancera totalnie nie budowali i śmigali sobie tym Yasuo. I to było właśnie irytujące po prostu. Irytujące. I tutaj jeszcze jakiś był błąd niby, który podczas ulti można było dodawać autoatak. Tego akurat o tym nie słyszałem, ale no naprawili to, więc okej. I przedmioty, właśnie, lodowy młot to na Yasuo właśnie było bardzo irytujące i tak samo na Gnarze. I tak tutaj też piszą właśnie, że na te dwie postacie, że nie jest to przedmiot za bardzo efektywny, ale na tych dwóch postaciach jest strasznie, strasznie efektywny, także muszą coś z tym zrobić. Także zmienili trochę budowę go, bo wcześniej robiło się z pickaxa i tego kryształku czerwonego, a teraz będzie po prostu, a jeszcze z tej pieśni Jaurima oczywiście, a teraz będzie tylko z pasu giganta, także nie będzie już tego AD tutaj, albo ewentualnie mały, znaczy no mały kryształ można kupić do pasa giganta i tak, ale nie będzie tego kilofu, który też coś tam Coś tam zawsze dawał, prawda? Zawsze AD dawał na wymianach, a teraz już nie będzie tej opcji po prostu, także spoko. Obrażenia zmniejszone są o 10 i zdrowie zwiększone o 50, więc w porządku. Jak najbardziej spoko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na Gnarze. Zobaczymy. Bo w niego jest to najbardziej wycelowane, no i tego Yasuo też. Chociaż no jego aż tak nie tak bardzo widać na turniejach. No i ciekawy jestem, jak ten Gnar właśnie, czy będą aż tak ochoczo chcieli go grać na topie. Zobaczymy. Reliktowa tarcza, czyli Relic Shield. Zmniejszone jest leczenie o 5 punktów po prostu. Także taka mała zmiana. To jest oczywiście nerf w early game. Czyli te wymiany na starcie, że na początku się wymieniacie, później jak zniszczycie minion, to leczycie waszego AD carry i was, prawda? Więc jest to tylko zmniejszenie o 5, więc nie takie duże, prawda? Tutaj ostatnio ludzie narzekają na Reddicie, że strasznie słabo widać to, jak Taric daje ulti, to wiadomo, Taric ulti po 2 sekundach na 2 sekundy wszyscy są, znaczy wszyscy w jego tam obrębie są nieśmiertelni i słabo widać to, kiedy w końcu są nieśmiertelni, prawda? Bo rzuca to i nie do końca wiesz, kiedy wchodzi po prostu ta nieśmiertelność, prawda? I teraz będzie coś takiego, że będą tutaj właśnie taka ramka, więc fajna, fajna zmiana, jak najbardziej na plus. Brawo Riot, posłuchali ludzi, super, super, to mi się podoba. Poprawki efektów wizualnych, czyli oczywiście no, Worldsy nadchodzą, także żeby tam wszystko lepiej wyglądało, po prostu. Dalej, utrata punktów w rankingu, to jest ogromna zmiana. Ogromna zmiana, tylko że od razu mówię, to się tylko tyczy masterów i challengerów, także tam brąziki, silvery, spokojnie, spokojnie. Nic się wam nie dzieje, także spokojnie. I przypominam oczywiście, że jest coś takiego jak LODK, czyli że możecie spaść z waszej dywizji, ale można spadać tylko jak macie platynę wzwyż. Także wszystkie goldy, silvery, brązy, spokojnie. Na platynie i diamencie macie coś takiego, że raz na 28 dni musicie zagrać grę, jeśli nie zagracie, spadacie chyba jedną dywizję, jeśli się nie mylę. A w masterze i challengerze musicie zagrać jedną grę na 11 dni. Coś takiego. Tak było. A teraz są zmiany. Także zmiany są takie, że gracze w masterze i challengerze, powtarzam, tylko tam, także diamenty i platyny, spokojnie, nic się z wami nie dzieje, cały czas macie 28 dni na zagranie jednego meczu. I te zmiany są ogromne, bo to jest wycelowane we mnie i takie gracze jak ja. Jak wiecie, albo nie wiecie, mam właśnie Challengera na iście i wbiłem go już chyba z pół roku temu i raczej tak rzadko gram na tym iście. I właśnie gram raz na 10-11 dni, tak niekiedy sobie zagram trochę częściej, ale zazwyczaj tam raz na tydzień sobie zagram grę, żeby tylko nie wylecieć z tego Challengera. Ale koniec tego dobrego, kurde, bo teraz będzie coś takiego, że będziecie mieli 10 meczy i co każdy dzień, tak jest, każdego dnia z rezerwy usuwany jest ten jeden mecz zapasu, że tak powiem. I teraz, znaczy, jeśli skończy wam się ten zapas 10 meczy, to wtedy tracicie codziennie 100 LP. Takie coś. Także, no, zachowanych gier można mieć 10, a i No tak, jest. Tutaj zasady utraty w tych innych rękach zostają bez zmian, więc po prostu jeden mecz daje wam jeden dzień nieaktywności. Także tak to działa. Także jeśli nie będę grał przez 11 dni, to następny każdy kolejny dzień traci mi 100 LP. Także będzie trochę częściej teraz grywany East. Bo tak to zawsze właśnie wchodziłem, zagrałem jedną grę i tydzień później dopiero przechodziłem i tak w kółko było od, nie wiem, 3 miesięcy, może więcej nawet. Także będzie trochę więcej gier na iście. Zobaczymy. No aktualnie cały czas jestem w top 100 serwera i miejmy nadzieję, że się utrzyma do końca sezonu. I tutaj przypominam, sezon kończy się 11 listopada, także mamy jeszcze dwa miesiące. Także tutaj pamiętajcie o tym, że za wbicie golda dostajecie darmową skórkę. Jeszcze nie wiadomo, jaka to skórka, od razu mówię, nie wiadomo, nie ma żadnej informacji, ale jak coś, postarajcie się, żeby wbić tego golda. Fajnie jest dostać skina, jeśli nie, do jakiejś tam postaci. I jeśli nie macie tej postaci, to dostajecie też postać, więc to jest fajna, fajna opcja, także jak coś tam na rankedach postarajcie się, jak macie jakieś silvery, żeby goldy wbić. No i na tym goldzie, nawet jak wbijecie tego golda, to później już nie musicie grać, bo i tak nie możecie z niego spaść, także po prostu wbijcie sobie golda, nie grajcie do końca sezonu rankedów, dostajcie skina do Afriko i jest fajnie. Także 11 listopad, z tego co Riot mówił, no i od 2 albo 3 lat, czy coś w tym stylu, zawsze jest to data, więc w tym roku na pewno jakieś 90% też, bo tak napisał jeden z Rioterów na Reddicie. Naprawione błędy jak zawsze, nic wielkiego, ale tutaj było coś śmiesznego. Aha, mistrzowska Riven, tutaj przypominam, że jakoś pewnie gdzieś na początku Mistrzostw Świata, gdzieś za jakieś 3 tygodnie będzie można kupić skiny Championshipy i będzie można kupić Championship Riven, czyli ten skin, który był niedostępny od drugiego sezonu. Także rarytas, że tak powiem. I jako że będzie można go kupić, to w końcu go naprawili. Jakieś tam będą jakieś tam efekty, coś tam, coś tam reperują. Pamiętam, tyle było tematów na Reddicie, żeby naprawili ten skin, bo coś tam jest niefajne i przez 4 lata nic nie zrobili, a teraz dają ją do sklepu, jak oni wiedzą, że będą to kupować, to naprawiają. Riot Games, co jest z wami nie tak? I reszta oczywiście nie jest jakaś taka bardzo ważna. Mistrzowski Z też dostępny będzie oczywiście od no tam 29 września jakoś pewnie, coś w tym stylu. Tak, dokładnej daty nie ma jeszcze, kiedy to wypuszczają, ale jakoś wtedy. Także to jest ten Championship Set. Jak coś, też nagrałem z niego film na YouTube'a, także sobie zerknijcie, jak tam wygląda, jak macie ochotę. Nowe skiny z tymi. Jak gdyby, motyw jest kucharski, także fajny. Tego skina do Olafa chyba będę kupował. Tak myślę, bardzo fajny, spodoba mi się. W końcu ten skin do Pantheona zrobili, że jest piekarzem. To jest Akali. Nie, to jest Akali, przepraszam. I to jest, co to jest?
A to jest Leona, o okej. Leona i Akali. Akali też fajnie wygląda. No Akali raczej się nie gra aktualnie za bardzo. Ale do Olafa myślę, że skina zakupię. Także no. Nie, niestety nie wiem, po ile one są, ale chyba 1300 albo 975, nie jestem pewny. Co do cen. No ja nie za bardzo mnie tam zawsze skiny, nie śledzę tego tak bardzo, także nie jestem pewny. I tyle, także tyle zmian. Następne patche tam za 2 tygodnie i za miesiąc nie będą jakieś takie ogromne, dlatego że Riot nie chce, żeby była bardzo duża różnica między tym, co oglądamy na Mistrzostwach Świata, a tym, co gramy, także nie powinny być zbyt duże. No nic, i tyle. Także dziękuję za obejrzenie, dajcie znać znajomym jak coś, żeby się zapoznali ze zmianami, na przykład jak ktoś nie czyta w ogóle tego albo nie słucha moich filmów, to nie wie, że się Yorick zmieni. No kurczę, ja nie wiem, jak ludzie potrafią nie czytać albo nie słuchać, jakie są zmiany, albo no nie wiem, kurczę, niektóre postacie, nie wiem, na przykład, no nawet nie wiem co, na przykład Rex, jak ktoś lubi grać i nagle sobie gra i umiera w dżungli i mówi, co się stało? Przecież cały czas dobrze działało, a to proszę, no znerfili właśnie, no i to trzeba wiedzieć. To trzeba wiedzieć, żeby się nie zaskoczyć. I tyle, także dajcie znać znajomym, którzy nie ogarniają takich rzeczy i tyle. Także dziękuję za obejrzenie, zapraszam na streamy, zapraszam na resztę filmów na YouTubie i życzę wam miłego dnia. Bye bye. I powodzenia oczywiście na rankedach. Żebyście bili golda do końca sezonu. Bye.